Czyli to jednak nie była ta Ania.
Wow. Po czym wnosisz? <laughs> Stary, to jest najbardziej porąbany dzień w moim życiu.
Ale przynajmniej nie narzekasz na nudę.
Co prawda, to prawda. Kur... Ale, no ale co teraz? Ja naprawdę byłem przekonany, że to któraś z nich.
Nie pozostaje nam nic innego, jak obejść wszystkie miejscówki, które odwiedziliśmy tamtego wieczora.
Jakie miejscówki? To my nie piliśmy tylko tutaj?
<laughs> Nie, stary, potem byliśmy w dwóch innych knajpach i jeszcze w jakimś innym klubie. Ale może tam ktoś kojarzy twoją Anię?
Mm, no ale ty nie kojarzysz.
Oj, stary, nie, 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 nie kojarzę. Jak wsiadłem do taksówki, to ty poszedłeś na miasto. Ale słuchaj, w sumie mogłeś się wrócić do którejś z tych knajp i tam ją poznać.
Dobra, no to, to mamy plan.
Hmm?
Spijamy jeszcze po jednym. Idziemy na poszukiwania.
A nie lepiej popytać ludzi na trzeźwo?
Ale weź, stary, nie męcz, no.
Barman? Dwa piwka, proszę, jeszcze.
Przepraszam. Piwko mogę prosić jeszcze?
Jacek nie pakowałby się w tyle kłopotów, gdyby czasem zamiast piwa wypił coś bez procentów. Myślałem, że ta przygoda z tatuażem go czegoś nauczy, ale jak widać, niektórym nauka idzie opornie. No nic, postaram się go przypilnować, żeby nie przesadził. I dzisiejszy wieczór jednak zapamiętał.